Ulewny deszcz, burze, silny wiatr, upały, powodzie oraz susze. Sytuacje ekstremalne w pogodzie występują i będą występować coraz częściej. Zjawiska atmosferyczne i hydrologiczne mogą stanowić realne zagrożenie dla społeczeństwa i gospodarki, dlatego tak ważne jest wczesne uprzedzanie o możliwości ich wystąpienia. W Polsce Państwową Służbę Hydrologiczno-Meteorologiczną pełni Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej, Państwowy Instytut Badawczy. Najważniejszym zadaniem Instytutu jest ostrzeganie przed niebezpiecznymi zjawiskami hydrologiczno-meteorologicznymi.
Ostrzeżenia Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej Państwowego Instytutu Badawczego to oficjalna informacja o prognozowanym wystąpieniu lub wystąpieniu niebezpiecznych zjawisk meteorologicznych lub hydrologicznych. Opracowywane są przez doświadczonych synoptyków i wydawane na określony obszar kraju z określoną ważnością. Opierają się na aktualnych danych obserwacyjno-pomiarowych, aktualnych wynikach modeli meteorologicznych i hydrologicznych, a przede wszystkim na wiedzy, doświadczeniu naszych ekspertów.
Każde wydane ostrzeżenie jest monitorowane przez dyżurnych synoptyków i w przypadku zmiany warunków meteorologicznych i hydrologicznych aktualizowane. Synoptyk może ostrzeżenie odwołać, ale może również podnieść jego stopień, dlatego bardzo ważne jest śledzenie na bieżąco komunikatów Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej Państwowego Instytutu Badawczego.
Ostrzeżenia meteorologiczne wydajemy, gdy realne jest wystąpienie groźnych zjawisk meteorologicznych. Katalog tych zjawisk jest bardzo szeroki. W Polsce ostrzegamy aż przed 12 niebezpiecznymi zjawiskami. Wśród nich są silny wiatr, intensywne opady deszczu, burze, upał czy śnieżyce. Nasi synoptycy monitorują i analizują sytuację meteorologiczną przez cały rok, 24 godziny na dobę. Do dyspozycji mamy nowoczesne narzędzia i ogromne ilości danych.
Poziom zagrożenia rozróżnia się stopniami. Mamy trzy stopnie ostrzeżeń. Pierwszy, drugi i trzeci oraz odpowiadające im kolory: żółty, pomarańczowy i czerwony. Im wyższy stopień ostrzeżenia, tym większe zagrożenie i potencjalnie poważniejsze skutki niebezpiecznych zjawisk.
Ostrzeżenia hydrologiczne dotyczą zagrożeń związanych z niedoborem lub nadmiarem wody. Wydawane są w przypadku możliwości wystąpienia lub wystąpienia niebezpiecznych zjawisk hydrologicznych, suszy hydrologicznej, lecz przede wszystkim wzrostu stanu wody w rzekach i akwenach. W przypadku wezbrań określają również możliwości przekroczenia stanów ostrzegawczych lub alarmowych. Wydawane są w trzystopniowej skali, gdy występuje ryzyko podtopień i powodzi. Podobnie jak w przypadku zjawisk pogodowych, sytuacja na rzekach może się szybko zmieniać, dlatego stale monitorujemy dane i w razie potrzeby aktualizujemy prognozy, ostrzeżenia hydrologiczne i inne produkty. Czuwamy nad bezpieczeństwem 24 godziny na dobę, 365 dni w roku. Najważniejsze jest to, aby odbiorcy, zarówno służby, jak i mieszkańcy, mieli czas na odpowiednie przygotowanie i reakcję.
Ostrzeżenia trafiają do centrów zarządzania kryzysowego, służb ratunkowych, samorządów oraz mediów i, co najważniejsze, mogą trafiać bezpośrednio do Ciebie za pośrednictwem naszej darmowej aplikacji Meteo IMGW Prognoza dla Polski. Dostępne są również na stronach meteo.imgw.pl i hydro.imgw.pl.
Ostrzeżenia Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej przesyłane są do Rządowego Centrum Bezpieczeństwa. Na podstawie tej informacji oraz na bazie własnych doświadczeń i procedur Rządowe Centrum Bezpieczeństwa podejmuje decyzję o wysłaniu do społeczeństwa alertów z ostrzeżeniem za pomocą wiadomości SMS. To ważny element systemu zarządzania, reagowania kryzysowego.